Michale, czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Co będziesz dzisiaj robił?
Będę dzisiaj udzielał wywiadów.
Udzielał?
Udzielał, prowadził rozmowę, wkręcał się w głębokie tematy, wzruszał ludzi, dotykał ich wspomnień.
<laughs> No tak, wieczorna zmiana już swoje zrobiła. Pierwsze, pierwsze musisz zadać pytanie. Lodołamacz, wypisałem ci w content planie. Czekasz, aż odpowie, kolejne, kolejne i tak cztery pytania, nie? Czyli masz te trzy sekwencje do zrobienia. Będę siedział przy stoliku i robił podcasty z dziadkami i z babciami. I jeszcze będzie mikrofon stał z tabliczką. I to będzie jednak na hali. Tutaj fejkowy mikrofon, żeby wyglądało.
A ten stolik tutaj, bo tu są drzwi i będzie słaby kadr, nie?
Mhm. To jest gablotka z pucharami.
Ja?
Za jakim przedmiotem w szkole najmniej pani przepadała i dlaczego?
Powiem tak, za matematyką, chemią i fizyką ścisła nie jestem.
Z całej okolicy przychodziły właśnie i młodsze, i starsze, wakacje zarobić sobie po prostu na książki, na zeszyty.
Super. No i wsio, panowie, dobrze poszło. Zakończone nagrania na hali sportowej w Kosakowie. O ile wywiadów, Michał, zrobiłeś plus minus?
dwadzieścia?
Z dwadzieścia?
Ponad będzie.
I każdy trwał ile mniej więcej?
Kurwa, nie wiem, dziesięć minut?
<laughs> U mnie ile? Z dziesięć było, Dawid, nie? Ale każdy z piętnaście minut trwał, nie?
Które były do dwudziestu nawet.
Michał! O lata, lata, lata!